Zakład Tańca przy Akademii Muzycznej w Katowicach to jest nowy, można powiedzieć, departament tutaj na tej uczelni. Proszę więc powiedzieć, skąd się wziął pomysł, żeby akurat go w Katowicach stworzyć, bodajże w 2019 roku.
Właściwie pomysł utworzenia takiego kierunku w Akademii Muzycznej to powstało o wiele, o wiele wcześniej. Z tym, że no, losy jakby tego kierunku były dosyć pogmatwane, bo w międzyczasie też utworzyliśmy, czy ja utworzyłem taki kierunek w Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie. Ale no, jakby możliwości rozwojowe też w pewnym momencie się kończą, więc i Akademia Sztuk Teatralnych też chciała pójść w innym zupełnie kierunku. W związku z tym wróciliśmy, zarówno rektor, jak i ja do rozmowy na temat utworzenia takiego kierunku tanecznego w Akademii Muzycznej w Katowicach. Wspierało nas w tym Ministerstwo Kultury i Instytut Muzyki i Tańca, w związku z tym w 2019 roku powstał taki kierunek, który potem się przekształcił w Zakład Tańca.
Jak wyglądają takie studia? Bo to nie jest uczenie się matematyki, fizyki, spisywanie z tablicy.
To znaczy w pewnym sensie też jest, tylko no troszeczkę inaczej. Matematyka też jest twórczym przedmiotem, tak prawdę mówiąc, i fizyka też, więc my myślimy o uruchomieniu jakby w ogóle całego systemu funkcjonowania człowieka od ciała poprzez umysł i wyobraźnię. W tym wszystkim to myślenie jest jednak bardzo ważne. I te studia, które w tej chwili mamy, to są studia licencjackie, które prowadzą do studiów magisterskich. Otwieramy je w tym roku i one będą na o wiele wyższym poziomie, z znacznie większym zaangażowaniem w już ukierunkowanie na twórczość będą one prowadzone. Studia na razie, które mamy w tej chwili, są no, przede wszystkim studiami międzynarodowymi. Mamy wielu wykładowców z zagranicy. Myślimy, no, powiedziałbym, w kategoriach XXI wieku, czyli nie odtwarzamy programów, które istnieją w tej chwili gdziekolwiek, nie tylko w Polsce, ale również na świecie. I proponujemy no, inny zupełnie sposób myślenia. Czyli tak, oprócz zajęć czysto technicznych, czyli tańca współczesnego, improwizacji i tak zwanego baletu, mamy również zajęcia teoretyczne, które no, mają na celu rozwinięcie właśnie tej strony intelektualnej twórcy. Jeśli chodzi na przykład o balet, to nie prowadzimy też z baletu w tradycji waganowej, czyli tej, która jest w Polsce najbardziej znana, tylko w tradycji Cecchettiego. To jest no, znacznie, no, zróżnicowane podejście do ciała i bardziej zbliżone do współczesnego myślenia o ciele. Oprócz tego no, są zajęcia twórcze, czyli studenci muszą uczestniczyć w różnego rodzaju warsztatach i laboratoriach twórczych, które w ostateczności no, prowadzą do ich własnej kreatywności.
Kuba, rozmawialiśmy zanim tutaj stanąłeś przed kamerą o tym, że jeszcze jako dziecko wyfrunąłeś z rodzinnego gniazda, bo pociągnęła cię sztuka. Więc skąd ty pochodzisz i gdzie ta twoja edukacja kulturalna się zaczęła?
Pochodzę z małej miejscowości Suchedniów z województwa świętokrzyskiego. Taką zajawkę do tańca w sumie wpłynęła, jakby zapoczątkowała od mojej mamy, która zaprowadziła mnie na pierwsze zajęcia taneczne właśnie w Domu Kultury w Suchedniowie. I tam zacząłem swoją przygodę z tańcem. Tańczyłem głównie w takich mniejszych zespołach tanecznych. No i potem po gimnazjum poszedłem do liceum o klasie taneczno-teatralnej w Krakowie.
Zatrzymajmy się jeszcze, bo bardzo ciekawy wątek poruszyłeś w zespołach tanecznych. Rozumiem, że to były, nie wiem, ludowe zespoły czy taniec już współczesny? Co to za kluby?
To były takie miejscowe kluby, jakby formacje taneczne. I to opierały się głównie na tańcu współczesnym i nowoczesnym.
Myślisz, że mamę zainspirowały programy typu Let's Dance?
Myślę, że tak, bo moja mama bardzo długo siedziała, dużo siedziała i oglądała takie programy i zawsze mówiła, a chciałem cię kiedyś tak zobaczyć. I
Wyjeżdżasz zaraz po gimnazjum, czyli nie wiem, masz 13-14 lat i gdzie trafiasz?
trafiłem do Krakowa. Mieszkałem tam przez 3 lata w internacie. To było, i chciałem dalej rozwijać swój taniec i to była taka jedyna szkoła liceum o profilu taneczno-teatralnym w Polsce.
No ale jak ma się lat 13, no to trzeba opuścić dom, samemu mieszkać. Jak to wyglądało? Był stres, był płacz, łzy?
Wiadomo, był stres, mama się na pewno bała, zawsze codziennie dzwoniła, pytała się, jak tam u mnie. Też miałem taką obawę, bo z takiego małego miasta do dużego, jakim jest Kraków, też nie było ciężko się tak przyzwyczaić. No ale znajomi, poznałem tam nowych znajomych, przyjaciół, z którymi mam kontakt do tego momentu. I no, ciężko było, ale jakoś się udało.
Czego się nauczyłeś w Krakowie?
Na pewno się nauczyłem zawierać nowych znajomości, jak i to już takie inne patrzenie też na taniec, takie bardziej profesjonalne, niż jak to było wcześniej w takich zespołach tanecznych. Mieliśmy bardzo dużo zajęć tanecznych różnego typu. Mieliśmy właśnie tańce ludowe, współczesny balet, też mieliśmy zajęcia teatralne, więc można było, i też również taniec jazzowy, więc można było się rozwijać na każdy możliwy sposób z innej dziedziny tańca.
Otworzyli tutaj ten Wydział Tańca przy Akademii Muzycznej, no to dla ciebie było chyba coś, o czym mogłeś marzyć.
Tak, to było takim moim głównym celem i marzeniem, żeby dostać się tutaj na te studia.
Łatwo było?
Ciężkie pytanie, bo miałem już jakiś warsztat za sobą, więc może w jakiś sposób było mi się łatwiej już odnaleźć tutaj, ale było też dużo, dużo chętnych, więc ciężko, ciężko było.
Co daje ci taniec?
Taniec, wolność na pewno mi daje i takie oderwanie od rzeczywistości, od takich codziennych obowiązków, jakie właśnie są studia, studiowanie i no takie oderwanie od codziennego świata.
Ciekawy wątek poruszyłeś, to co, wychodzisz tutaj na parkiet, zamykasz oczy i jesteś w innym świecie?
Tak, też. Bardzo często sobie przychodzę właśnie na salę sam, puszczam sobie muzykę, czy w słuchawkach, czy na głośnik i wykonuję ruch, improwizuję i wtedy się odcinam od wszystkich problemów, które mnie otaczają.
Chłopaki zazwyczaj chcą zostać piłkarzami lewandowskimi albo informatykami, bo można wtedy robić programy, zarabiać pieniądze. A co ty zamierzasz robić w przyszłości? No taniec to bardziej chyba frajda.
Może i frajda, ale też połączeniem z pracą i przyszłością. Ja chciałem być tancerzem i dalej się rozwijać w tym, co robię tutaj, gdzie jestem i chciałbym związać swoją przyszłość z tańcem.
Kuba, za chwilę kończysz pewnie z powodzeniem licencjat. Zamierzasz tutaj zostać na magisterce? Czy masz też inne plany?
Planuję też tutaj złożyć papiery i przyjść na egzaminy wstępne, ale też mam inne plany.
A co twoim zdaniem jest takiego fajnego tutaj, w tej akademii, czy w tej może waszym zakładzie?
W naszym zakładzie tańca na pewno rówieśnicy. Mam bardzo super grupę studentów. Wszyscy się wspieramy, żyjemy razem ze sobą i oni podtrzymują, czy to w cięższych i gorszych chwilach, zawsze można na nich liczyć. No i też zajęcia. Zajęcia są bardzo super i profesjonalnie prowadzone. Dużo, dużo można z nich wyciągnąć i myślę, że to właśnie.
Jak tu trafiłaś?
Jestem choreografką, jestem artystką, tancerką. Znam pana Łumińskiego od wielu lat. Skończyłam Wydział Teatru Tańca w Bytomiu jakieś 10 lat temu, 11 lat temu. I od tej pory utrzymuję kontakt i współpracę z panem Jackiem i też jakby orientuję się, co się dzieje, jeżeli chodzi o edukację i szczególnie edukację wyższą, jeżeli chodzi o taniec w Polsce i jakby mi się wydaje, że po prostu chcę być częścią tego rozwoju tańca współczesnego w Polsce. A oprócz tego jako freelancerka, choreografka pracuję głównie pomiędzy Niemcami a Polską, Berlinem, Frankfurtem, nad Menem i w Polsce w różnych miejscach mnie można spotkać i znaleźć.
Wkrótce zakończy się, można powiedzieć, pierwszy etap dla studentów tutaj właśnie Zakładu Tańca, utworzonego w 2019 roku, bo czeka ich egzamin licencjacki. Natomiast szybciej co takiego się tu wydarzy, co się będzie działo?
Bo tutaj będzie egzamin, ale przede wszystkim będzie to forma spektaklu, forma spotkania z publicznością, w której nazwaliśmy to roboczo Reformulation Exercises, czyli ćwiczenia z przeformułowywania, dość skomplikowana nazwa, ale w skrócie mogłabym powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju medytacja ruchowo-dźwiękowa. Jeżeli chodzi o dźwięki i obiekty, zajmował się tym Wojtek Blecharz, który jest kompozytorem, przyszedł popracować z nami, ze studentami w ciągu paru dni, dwóch zjazdów tak naprawdę zaczęliśmy słuchać i przekształcać zwykłe obiekty w instrumenty muzyczne, dźwiękowe, a taniec stał się w ogóle pewnego rodzaju landscape'em ruchowym i choreograficznym, więc jakby publiczność doświadczy coś pomiędzy medytacją a ekscytacją. <laughs> Ale przede wszystkim tak, ale przede wszystkim jest to, oprócz tego, że to jest spektakl, to jest to też dla nich sprawdzian ich możliwości i umiejętności po tym procesie, więc jakby to, tak, mi się wydaje, że to przede wszystkim dla nich jest wyzwanie, bardziej niż dla publiczności.
Jest dla nich wyzwanie, wszyscy liczą, że zdadzą, a rzeczywiście zdadzą.
Jestem przekonana, że wszystkim się uda zdać. Myślę, że każdy jest... Są tu bardzo zdolni ludzie, na pewno młodzi i jeszcze pewnie przed nich duża praca i dużo przygotowań już w zawodzie poprzez robienie tego, co robią, czyli poprzez tańczenie i poprzez udział w różnych produkcjach, kontakt z różnymi choreografami, choreografkami, ale myślę, że to jest dobry początek, więc jestem przekonana, że wszyscy zdadzą.
Omar, rozmawialiśmy przed chwileczką, powiedziałeś, że tutaj na roku jest 12 studentów, którzy uczą się tańca współczesnego. Od razu mi się nasunęła myśl, że co to znaczy, że to jest takie studia bardzo elitarne dla wybranych, dla najlepszych.
No jak najbardziej. To są studia dla ludzi, którzy czują sztukę, którzy są wrażliwi, to przede wszystkim, i którzy mają siłę w sobie.
Jak wygląda rekrutacja tutaj na studia?
Mamy egzaminy wstępne, są one w czerwcu. Są to egzaminy na kierunek taniec, licencjackie i teraz od tego roku magisterskie.
Gdy ludzie przychodzą na egzaminy, bo z tego wiem, co jest ich więcej, są już przygotowani, są po jakichś szkołach, czy po prostu mają chęć tańczyć?
Są to ludzie, którzy już wcześniej tańczyli, którzy są związani z różnymi szkołami, studiami tańca, ale nie tylko, są to również osoby, które są po prostu aktywne twórczo i bardzo chcą działać w tym zawodzie.
Ty w tym zawodzie, jeżeli tak to określiłeś, działasz już długo. Pochwaliłeś się, że zacząłeś, gdy miałeś 13 lat i to tak trwa, cały czas jest w tobie taka chęć tańca, rozwijania się, czy jest może już był już taki moment, a dam sobie spokój?
Znaczy zawodowo to w zasadzie można by powiedzieć, że zajmuję się od 4 lat, tak? Po studiach swoich. A od 13 roku życia zacząłem po prostu tańczyć. To jest moja pasja od właśnie tego roku i ją cały czas pielęgnuję. I im dalej idę, tym daje mi coś innego i tworzy moją tożsamość. Czy miałem takie momenty, w których się zawieszałem i się zastanawiałem nad tym, czy ma to sens? Na pewno, aczkolwiek mam dużą wiarę w to i dużą wiarę w siebie.
Rozmawiając ze studentami, no to widać w ich oczach rzeczywiście pasję, widać w nich to, że to jest no, miłość, kto wie, czy nie <laughs> większa niż do drugiej połówki.
Mhm. Być może, tak. Myślę, że no, staram się też ich tego nauczyć. Staram się im pokazać to, że taniec to nie jest tylko ruch, to nie jest coś pustego, to jest coś więcej.
Marcelina, zaskoczyłaś mnie przynajmniej, bo przyjechałaś tutaj z Zakopanego, a Zakopane kojarzy nam się z turystami, z halnym, z nartami. Jakie cię więc wiatry, jakie halne cię przewiał tutaj na Śląsk?
A moja droga wiodła tutaj przez Kraków, przez liceum w Krakowie, następnie przez szkołę w Bytomiu, Akademię Sztuk Teatralnych, a później trafiłam tutaj i zostałam na 3 lata.
Sztuka to bardzo szerokie pojęcie. My mówimy tutaj o tańcu współczesnym. I dlaczego taniec współczesny?
Dlaczego taniec współczesny? Ponieważ tak czuję, ponieważ tego potrzebuję. To jest taka potrzeba, która gdzieś się pojawia ze środka, żeby tańczyć.
Czyli nie jest najważniejsze dla was, żeby, nie wiem, coś poznać, coś się nauczyć takiego, co wam się w życiu przyda, tylko po to, żeby w pewnym sensie poprzez taniec się wyrażać?
Tak, ale uczymy się, jak emanować tą energią, jak ją, może nie emanować, jak gospodarować tą energią.
I powiedz mi w takim razie, jak wygląda taki dzień studenta, który uczy się tańczyć? Bo wiem, że matematyki się nie uczycie i nie odpisujecie z tablicy zazwyczaj tego, co wykładowca powie.
Rano mamy zajęcia. Najczęściej są to bloki poranne, dwa albo jedne zajęcia. Później mamy przerwę i później zajęcia popołudniowe. To też zależy, na jakim roku i który semestr studiów, bo to bardzo różnie bywa. Każdy rok ma inaczej, trochę ten plan przebiega, bo też mamy różnych pedagogów przyjezdnych i też w zależności, jakie mamy możliwości kształcenia się, tak też wygląda nasz plan.
Zdradź, bo nie jest was wielu na tym roku, to jest kilkanaście osób. Wy musicie przebywać tak dużo czasu ze sobą, że czasem możecie siebie mieć dość, a może jest odwrotnie, może ciągle jest wam mało siebie.
Tak, to prawda, widzimy się praktycznie codziennie, nawet weekendy. Bardzo dużo czasu razem przebywamy, więc też te nasze znajomości są bardzo intymne, to znaczy znamy się już dłużej, więc możemy też na sobie polegać. Czasami też mamy siebie dość, ale przede wszystkim jesteśmy wsparciem dla siebie, myślę.
A to wsparcie będzie potrzebne, bo przed wami no, jedna chyba generalna próba już przed tym licencjatem jest stres, czujecie się przygotowani?
Jest stres, to myślę, że na pewno. Ta podróż była, podróż, mam na myśli próby przygotowujące do dyplomu, była pewnym procesem, który cały czas jeszcze trwa, który tak naprawdę nigdy nie będzie tego momentu, kiedy jest definitywnie koniec. Zawsze można coś poprawić, zawsze można coś jeszcze poszukać, więc myślę, że to jest fragment tej podróży, ten pokaz.
I ta podróż nie skończy się chyba na tym dyplomie licencjackim. Rozumiem, że ta podróż w ten świat taneczny będzie już trwała całe życie, bo tak to czytam w twoich oczach.
Myślę, że tak. Myślę, że w każdym z nas zostanie ten taniec. Nawet jeżeli drogi różnie się potoczą, to doświadczenie, a szczególnie ta świadomość i nauka własnego ciała to zostanie z nami na całe życie.
Krzysztof, przed wami, od tego zacznijmy, no, jeden z najważniejszych dni chyba na uczelni, bo już zbliża się generalna próba przed egzaminem. Jest stres?
Jest lekka trema, tak, ale jest też taka ekscytacja, że w końcu to jest ten moment, na który w sumie czekamy 3 lata, także jesteśmy podekscytowani na pewno.
To wróćmy się teraz w czasie. Co cię skłoniło, żeby pójść w taniec jeszcze współczesny?
W sumie od dawna się interesowałem teatrem i szukałem gdzieś tam swojej ścieżki też w teatrze. Trafiłem na zajęcia z tańca współczesnego i doszedłem do wniosku, że teatr tańca to jest właśnie ta dziedzina, w której chcę się rozwijać. Jak się dowiedziałem, że otwiera się tutaj taki kierunek, a nie inny, tym bardziej tutaj w Katowicach, w tej przestrzeni, to doszedłem do wniosku, że to jest właśnie to miejsce.
Ale co robiłeś, zanim zacząłeś studiować?
Przez kilka lat chodziłem na zajęcia z aktorstwa, więc generalnie rozwijałem się bardziej w takim konwencjonalnym nurcie teatru dramatycznego. Później po jakimś czasie zacząłem chodzić i jeździć na warsztaty z tańca współczesnego, także gdzieś tam poznawałem dużo ludzi z tego środowiska. Jak się działy jakieś wydarzenia organizowane tutaj lokalnie, to też brałem w nich udział. I tak w sumie trafiłem też tutaj.
To opowiedz coś o tych studiach. Co tu jest takiego fajnego, a co jest trudnego?
Dla mnie na pewno dużym atutem jest to, że nie są to studia tylko i wyłącznie skierowane na tym, żeby doskonalić jakąś technikę tańca, tylko jest też duży nacisk na rozwój intelektualny, na pogłębianie wielu po prostu dziedzin też naukowych związanych z tańcem, bo uczymy się tutaj i o historii tańca, o historii teatru. Mamy okazję też dowiedzieć się o tym, czym jest dramaturgia, czym jest choreografia. Mamy też zajęcia z antropologii, mamy zajęcia z historii kultury, także no mamy cały wachlarz po prostu tutaj możliwości i też dziedzin, z których możemy czerpać, żeby tworzyć tą sztukę w przyszłości. Także myślę, że ten aspekt intelektualny jest na pewno wielkim atutem tego kierunku. I jeśli chodzi o trudności, to na pewno jest to obciążające fizycznie i psychicznie, bo jednak sporo godzin się spędza tutaj na uczelni. Także trzeba być w to zaangażowanym na 100%, bo jest się tutaj nieraz, tak jak my teraz w trakcie prób, od rana do wieczora. To kosztuje trochę wysiłku, no ale czuję, że po prostu budujemy jakiś wspólny cel przez to wszystko.